Fenomen Iten polega na położeniu, w jakim ono się znajduje. Chodzi o wysokość nad poziomem morza. Żeby osiągać w biegach średnich i długich światowe czy chociażby europejskie rezultaty, trening na wysokości jest po prostu nieodłącznym elementem. Patrząc na to, jak mieszkają Kenijczycy w tych tak zwanych kampach kenijskich, to i tak nasze warunki mieszkaniowe są rewelacyjne, ale to nawet nie byłaby jedna gwiazdka w naszym pojęciu europejskim. Ja po przejrzeniu, zobaczeniu profilu trasy troszeczkę się przeraziłem, bo no niestety ktoś wpadł na niefajny pomysł, układając trasę, bo nawet biegacze górscy dziwią się nad trudnością tej trasy. Trzeba będzie właśnie bardzo mocno być siłowo przygotowanym, zdecydowanie bardziej niż to wymaga na tych zwykłych komercyjnych maratonach.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moim gościem jest trener Jacek Wosiek, AZS AWF Wrocław. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Mam takie wrażenie, że dla wielu Dolnoślązaków jest pan jednak postacią anonimową, więc powiem, że pan trener no przede wszystkim jest opiekunem Aleksandry Lisowskiej, czyli mistrzyni Europy w maratonie z Monachium z 2022 roku. I no tak tu we Wrocławiu niewiele jest o pana, niewiele się mówi. Chyba mam wrażenie, że więcej się mówi w Polsce o panu sukcesach. Więc tak króciutko chciałem zapytać, bo wyczytałem, że trenerem został pan no, w bardzo młodym wieku, mając ile, 25 lat, jeśli dobrze pamiętam.
Tak.
Skąd trener Jacek Wosiek wziął się w AZS-ie AWF-ie Wrocław i w ogóle tutaj na Dolnym Śląsku? Pan jest Dolnoślązakiem z urodzenia, czy zaadoptowany tutaj na te nasze tereny?
Jestem osobą, która została tutaj zaadoptowana przez Wrocław. Trafiłem tutaj na studia konkretnie na Akademię Wychowania Fizycznego, jako osoba, która już od kilku lat miała wtedy związek ze sportem, ponieważ byłem biegaczem na takim poziomie, gdzie zawsze ubiegałem się, byłem wśród tych osób, które były kandydatami do medali na Mistrzostwach Polski, więc można powiedzieć, byłem w tej czołówce juniorowskiej w kraju. No i potem studia tutaj we Wrocławiu i tak się złożyło, że już kończąc studia już byłem sam pełnoprawnym trenerem grupy seniorów w AZS-ie AWF Wrocław. No stało się to po śmierci trenera, który był bardzo dobrym trenerem, trenerem kadry polskiej, no i po prostu po jego śmierci ja zastąpiłem go tutaj, no i mam nadzieję, że robię to z dobrym skutkiem.
No jak widać, z dobrym skutkiem. Złapaliśmy się między pana jednym wyjazdem na zgrupowanie w Kenii, a drugim. Już wkrótce pan wyjeżdża, z tego co pan mówił. Trenujecie tam w Iten. Widziałem takie urywki na pana Instagramie z tych treningów, z tego co tam się dzieje. Home of Champions, taki tam wielki jest, nie wiem, brama, szyld, nie wiem jak to nazwać, taka brama, pod którą przebiegacie.
Na czym polega fenomen tego miasteczka? Widziałem takie ujęcia, gdzie tam dwie dziewczyny z Polski, pan za nimi biegnie, a z naprzeciwka grupa kilkudziesięciu Kenijczyków, rozumiem, na jakimś takim treningu. Co jest w tym miejscu takiego, że wy tam jeździcie trenować między innymi? No i jak rozumiem, wielu białych biegaczy tam się pojawia z Europy.
Fenomen Iten polega na położeniu, w jakim ono się znajduje. Chodzi o wysokość nad poziomem morza. Żeby osiągać w biegach średnich i długich światowe czy chociażby europejskie rezultaty, trening na wysokości jest po prostu nieodłącznym elementem. Jeżeli ktoś nie ma takiej możliwości, żeby wyjeżdżać w wysokie góry, albo sobie sam takiej możliwości nie stworzy, no to nie ma szans, żeby w tym momencie był w stanie rywalizować z czołówką europejską czy światową. I oprócz tej wysokości, no wspaniałe trasy biegowe. Wspaniałe pod tym względem, że tam nie ma praktycznie odcinka płaskiego. W każdym momencie na zwykłym rozbieganiu my nie tylko podnosimy swoją wydolność, ale też kształtujemy siłę mięśniową, która jest bardzo potrzebna, by skutecznie potem rywalizować na bieżni czy na ulicy. Także te dwa elementy, no i przebywanie po prostu, jeżeli chcesz być dobry, musisz przebywać tam, gdzie są najlepsi na świecie po prostu. Masz wtedy motywację do treningu, obserwujesz innych, obserwujesz nawet i zmiany w treningu, zaczynasz się zastanawiać, co zrobić lepiej. Po prostu jesteś w takim miejscu, gdzie odcinasz się od świata zewnętrznego i skupiasz się tylko na treningu. I to jest, mówię, myślę, że to jest klucz.
A jakie to są wysokości nad poziomem morza?
To jest, i ten generalnie my sobie tam śpimy na wysokości 2350 metrów nad poziomem morza.
No to rzeczywiście.
Czyli jeżeli ktoś chodził po Tatrach, no to może sobie wyobrazić, jak ciężko jest gdzieś tam przy szczytach, najwyższych szczytach Tatr.
Mhm.
No ten wysiłek jest jednak bardzo taki ciężki dla organizmu.
A jak tam na miejscu warunki? No bo domyślam się, że to są obozy, na których Kenijczycy zarabiają, tak? Tam są organizowane. Gdzie śpicie, jak wyglądają kwestie żywieniowe, jak atmosfera i na przykład te interakcje z kenijskimi biegaczami, czy one są, czy to jednak jest takie grono zamknięte, do którego trudno się dostać, można ich tylko obserwować gdzieś tam przy treningach.
Bardzo łatwo się zaprzyjaźnić z Kenijczykami. Oni są takim bardzo otwartym narodem, są wręcz zaciekawieni wszystkich przyjezdnych. Generalnie każdy, nieważne czy to jest biegacz, czy nie biegacz, zwykły mieszkaniec jest bardzo zainteresowany każdą nową osobą, która się tam pojawia, więc bardzo łatwo złapać kontakty.
Życie tam jest, no troszeczkę wygląda inaczej niż my sobie to wyobrażamy. Jeżeli ktoś by chciał tam sobie pomyśli, że tam jedziemy do jakiegoś wypasionego hotelu, no to można to zapomnieć o czymś takim. No mieszkamy w naprawdę skromnych warunkach, które patrząc na to, jak mieszkają Kenijczycy w tych tak zwanych kampach kenijskich, to i tak nasze warunki mieszkaniowe są rewelacyjne, ale to nawet nie byłaby jedna gwiazdka w naszym pojęciu europejskim. Jedzenie, najprostsze jedzenie, jakie może być. Ja mam wielki problem właśnie, największy problem mój to polega na dostosowaniu się do kwestii żywieniowych, ponieważ ja lubię po prostu mięso, lubię rzeczy, które są dobrze przyprawione, a tam dostajemy coś, co jest zwykle warzywa, mnóstwo strączkowych warzyw i są to bardzo słabo przyprawione rzeczy.
Mhm.
Jeżeli dostajemy mięso, to jest na przykład baranina, koza, owca, no to trzeba też, my nie jesteśmy, nie są popularne, my nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni.
Nie są to u nas popularne mięso.
Ja powiem szczerze, mam wielki problem. Zawsze kończy się taki pobyt u mnie kilkukilogramowym spadkiem masy ciała, co akurat jest korzystne. Także to jest taki wielki plus tego pobytu dla mnie też.
A rozumiem, że dla zawodniczek te kwestie żywieniowe nie są problemem, tak?
No, są może mniejszym, bo zależy jak to generalnie, do jakiego wyżywienia jest przyzwyczajony w Polsce, ale generalnie zawodniczki często są tak skupione na treningu i często na tyle zmęczone, że już te kwestie żywieniowe odchodzą na dalszy plan. Chodzi o to, żeby tylko miały coś do jedzenia, żeby mogły zjeść i się odpoczywać. Aczkolwiek już jak jesteśmy na takim miesięcznym pobycie, no to już w trzecim, czwartym tygodniu to już jest obowiązkowe wyjście do restauracji na to, żeby zjeść jakiegoś steka, bo inaczej energetycznie nie jesteśmy w stanie wytrzymać.
A jak przez 3 tygodnie, 4 tygodnie treningów tamtego zgrupowania, jak psychicznie utrzymać zawodniczki w dobrej kondycji? No bo to są osoby no, jakby przyzwyczajone do tych treningów i tak dalej. Natomiast do warunków, do panujących, pewnie do jakiejś takiej monotonii, no to trzeba się jakoś wstrzelić w te nastroje, jak rozumiem, zawodnicze.
Ale to jest akurat bardzo łatwe, ponieważ tam każdy prowadzi taki styl życia, więc każdy jadąc tam już jedzie z takim przeświadczeniem, że będzie tak funkcjonował. I powiem szczerze, ja psychicznie tam mocno wypoczywam, bo jestem też odcięty od tych bodźców zewnętrznych.
Okay.
Wcale mnie nie kusi zaglądanie na jakieś tam portale i tak dalej. Ja po prostu też dostosowuję się i zawodnicy też to robią. Lubią to wyciszenie. Mamy tam po prostu mnóstwo czasu na trening, I nie wypacza nam tego treningu, nie wypaczają nam żadne bodźce zewnętrzne i to jest bardzo, bardzo fajne. Człowiek ma taką ciszę i takie flow do tego, żeby się skupić na treningu.
Czym wasze treningi różnią się od treningów miejscowych? To są duże różnice, czy staracie się zbliżać do tych ich programu?
Na pewno dużo się różnią, szczególnie różnią się prędkościami. My jadąc tam nie jesteśmy w stanie się poruszać z takimi prędkościami, czyli wykonać takiej intensywności treningu, jaki wykonują lokalsi, ponieważ no pierwszy tydzień, 2 tygodnie, no to niezależnie w jakiej by formie człowiek z Polski przyjechał, w jakiej wybitnej formie, to po prostu nie jest w stanie nawet się zbliżyć do prędkości, które osiągają tam osoby, które już tam dłuższy czas przebywają. Dopiero tak po kilku tygodniach można mówić o tym, że człowiek się już dostosowuje i jest w stanie wykonać trening na dużej intensywności. Początki są potworne i bolą, niesamowicie bolą płuca, człowiekowi brakuje oddechu, to jest tak, tak, tak duża wysokość. Jest naprawdę ciężko. I jest tak, że jeżeli osoba przyjeżdżająca z Europy, czy w ogóle ze świata tam chce od samego początku trenować bardzo mocno, no to można powiedzieć ze 100% skutecznością, że taka osoba po powrocie z Kenii do swojego miejsca zamieszkania nie będzie miała formy. Organizm po prostu tego nie wytrzyma. Trzeba się bardzo spokojnie wprowadzić i dopiero potem można, tak, trzeba to mądrze zrobić i dopiero potem można po kilku tygodniach myśleć, że jak ktoś miałby ochotę, mógłby dołączyć do biegających Kenijczyków, bo tam tych grup biegających jest niesamowicie dużo.
Trzeba to mądrze zrobić, tak.
Przykładowo, jeżeli ktoś pojedzie na stadion, zawsze znajdzie kogoś, z kim będzie mógł pobiegać. Także nie ma z tym problemu.
No to jest chyba też ta różnica kulturowa, że dla nich to jest możliwość wyrwania się gdzieś, pewnie zrobienia kariery, zarobienia pieniędzy. U nas te biegi długie chyba są mniej popularne niż te średnie dystanse, w których odnosiliśmy gdzieś tam sukcesy. Kończąc już ten kenijski wątek, chciałem zapytać, czy to Iten to jest właśnie fenomen kenijskich biegaczy, czy to chodzi też o ich fizjologię, czy przede wszystkim o warunki do treningów, czy my w ogóle jesteśmy w stanie z nimi nawiązać walkę, tak? No bo pojawiają się na tych maratonach, nawet w Polsce i niezależnie kto by to był, to zawsze są czołowe miejsca, trudno tutaj walczyć o podium. Na czym polega ten ich fenomen?
Fenomen na trenowaniu cały czas i wypoczywaniu, bo to oni nie tylko tam trenują, bo pomiędzy tymi swoimi startami, czy tymi okresami, kiedy kiedy mocno, ciężko trenują, oni tam po prostu mieszkają, bo i to daje niesamowicie wielkie korzyści. Ja mogę podać taki przykład francuskiej zawodniczki, która w wieku 38 lat, czyli można <laughs> powiedzieć taka u schyłku swojej kariery, biegająca na poziomie 2:38 maraton, zdecydowała, czyli 2:38, no to można powiedzieć, to jest taka dobra amatorka. To jest wynik, który no nic nie daje, nie pozwala niczego osiągnąć.
Mhm.
Ona zdecydowała się na roczny pobyt w Iten i po roku mieszkania w Iten pobiegła minimum olimpijskie 2:25, a w tej chwili pobiegła godzina 9 półmaraton. Swoje wyniki poprawiła po kilkanaście minut na maratonie i chyba 6 minut na półmaratonie. No to jest przeskok no możliwy tylko przez to, że człowiek się zdecyduje tam mieszkać i trenować. Wiadomo, trzeba mieć na to środki i niesamowicie silny charakter, żeby jednak to wytrwać.
No, determinacja.
Tak.
Panie trenerze, ten sukces Aleksandry Lisowskiej w Monachium niesamowity. Was chyba nie zaskoczył, nas pewnie zaskoczył, kibiców i dziennikarzy. Ja pamiętam, że byłem akurat w centrum medialnym przy Stadionie Olimpijskim i patrzę na telebimie, że Polka biegnie na pierwszym miejscu i mówię, kurczę, chyba będzie mieć złoty medal. Czym prędzej tam pędziłem na tą metę. Dużo się zmieniło w waszym życiu, w treningach, w zainteresowaniu takim medialnym po tym sukcesie Aleksandry Lisowskiej w Monachium?
W moim życiu się niewiele zmieniło. Znaczy może tyle, że zrezygnowałem ze swojej pracy i poświęciłem się tylko temu, by być trenerem, by móc wyjeżdżać, no bo wiadomo, pracując na etacie, no byłem uziemiony tu we Wrocławiu.
To chyba dobra zmiana.
No jest to inne życie.
Mhm.
Czy dobra, to się okaże za kilka lat, jeżeli zrealizujemy swoje cele.
Jak ta karteczka z emerytury przyjdzie też.
Tak, dokładnie. Dla Oli się zdecydowanie bardziej zmieniło życie. No i powstał duży problem właśnie, jak sobie poradzić z tą popularnością, ponieważ no, Ola była ciągana wszędzie. A my jesteśmy takim społeczeństwem, które ciężko nie rozumie czegoś takiego, jeżeli sportowiec ma wyjazdy, to jego czas na wszelkie inne działalności, nawet pomiędzy zgrupowaniami, jest ograniczony. W momencie zdarzały się nawet takie sytuacje, gdzie Ola właśnie przez to, że musieliśmy już gdzieś podążać na zgrupowanie, odmawiała wizyty gdzieś tam, no to była tak bardzo z niezrozumieniem traktowana. Ja już nie będę tu przytaczał takich przykładów, ale no ciężko to znosiła, bo to no nie jest nic przyjemnego, jeżeli Jeżeli człowiek dostaje taką informację zwrotną po odmowie bardzo nieprzyjemną i nikt nie słucha takich argumentów, że przykładowo zawodnik jest w pracy i on tą pracę na przykład musi teraz wykonać gdzieś tam w Kenii czy tak dalej, bo wszyscy myślą, że no jak to on nie przyjedzie na wizytę tutaj czy tutaj. No, nas też takie terminy gonią, musimy to wszystko mieć rozplanowane, także mówię, w wypadku Oli to się bardzo zmieniło. No plusy są takie, że na pewno mamy łatwiej wtedy, w tym momencie realizować tą swoją ścieżkę, którą chcemy, a właśnie teraz, żeby przygotować się do Igrzysk Olimpijskich, no to sobie zaplanowaliśmy no w zasadzie kilka miesięcy pobytu w Kenii. Gdyby tego sukcesu nie było, na pewno mielibyśmy większy problem, by nas to po prostu 2 razy więcej kosztowało.
A finansowo Ola zyskała na tym sukcesie? To jest tak, że z tego poziomu, który ona dzisiaj reprezentuje, można sobie żyć normalnie, no bo wiadomo, że wielu sportowców, którzy nie zajmują tych czołowych miejsc, no to ma przez wiele lat problem, czy to myśli o tym, żeby koniecznie gdzieś na to stypendium się załapać i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
A ona już jest w takim miejscu, że tutaj ma głowę czystą?
Tak, ma czystą jeszcze w zasadzie, no może nie na jakiś długi okres życia, ale jeszcze przez jakiś czas ma podpisany zawodowy kontrakt z marką biegową, która została jej sponsorem. Na pewno by się to nie udało bez tego tytułu. Dzięki temu właśnie może się skupić na bieganiu. Ma środki na to, że na przykład może zapłacić sobie za takie zgrupowanie w Kenii, może zapłacić za też mój pobyt w Kenii, bo mówię, nie wszystko dostajemy, za część takich wyjazdów to my też po prostu z własnej kieszeni dopłacamy. Także no w tym momencie ją na to stać.
A związek na ile pomaga w takich zgrupowaniach?
Związek dużo pomaga, z tym, że no też nie może komuś zapewnić przygotowań kilkumiesięcznych gdzieś tam za granicą. Zwykle dostajemy, w tym roku dostaliśmy 2 zgrupowania takie po 23 dni w Kenii i plus jeszcze 4 zgrupowania takie dwutygodniowe w kraju. No to my kombinujemy to w ten sposób, że my sobie zamieniamy na przykład 2 zgrupowania w kraju na pobyt w Kenii, z tym, że to wiadomo, no koszty zgrupowania w kraju są bardzo, bardzo niskie i więc jeżeli dostajemy refundację, to nam starcza to na bilet. No i więc cały pobyt wtedy my sobie już płacimy z własnych środków.
To do igrzysk ile jeszcze razy będziecie w Kenii? Jak to wygląda?
Chcemy jeszcze być tam 3 razy. To będą tylko takie wyjazdy właśnie, no, tak jak na przykład teraz No ja będę przez 30 dni, Ola 23 dni, zjeżdżamy na jeden start kontrolny. Po 10 dniach wracamy z powrotem do Kenii. Przez 4 tygodnie tam trenujemy, wracamy do kraju, jedziemy na Mistrzostwa Europy w półmaratonie do Rzymu i potem po tych Mistrzostwach Europy dosłownie kilka dni później już z powrotem wracamy do Kenii, żeby jeszcze tam potrenować te ponad 3 tygodnie i już ten ostatni okres potrenujemy w Polsce, tak żeby troszeczkę takich prędkości, których tam się nie daje uzyskiwać właśnie ze względu na tą trudność pobytu na wysokości, to już postaramy się tutaj w Polsce przed igrzyskami troszeczkę Oli organizm rozpędzić na wyższe prędkości.
To porozmawiajmy o Paryżu. Czy tam trasa maratońska jest już znana i jak ona się różni na przykład w porównaniu do tej trasy w Tokio? Jakich warunków się też spodziewacie? No, to będą wakacje, więc może być różnie. Mogą być, rozumiem, zarówno upały, jak i taka lepsza pogoda. Czego oczekujecie po samej trasie? Czy już pewnie macie jakoś tam się zapoznaliście, więc zastanawiam się, jak to wygląda i czego można się spodziewać po tej trasie w Paryżu. Czy są jakieś przewyższenia? Jak to organizatorzy zaplanowali?
Na pewno psychicznie przygotowujemy się na bieganie w upale, no bo no niestety sierpień wiąże się z wysokimi temperaturami i właśnie też jednym z elementów tych pobytów w Kenii jest trenowanie przy wyższych temperaturach, żeby być gotowym na to, co może nas temperaturowo spotkać w Paryżu. Ja po przejrzeniu, zobaczeniu profilu trasy troszeczkę się przeraziłem, bo no niestety ktoś wpadł na niefajny pomysł, układając trasę, bo nawet biegacze górscy dziwią się nad trudnością tej trasy. Trzeba będzie właśnie bardzo mocno być siłowo przygotowanym, zdecydowanie bardziej niż to wymaga na tych zwykłych komercyjnych maratonach. Różnica poziomu między najniższym a najwyższym punktem trasy to jest 150 metrów. To jest bardzo dużo. I na przykład trasa przebiega w ten sposób, że najpierw pierwsze 16 kilometrów to jest płasko. No wiadomo, z lekkimi, czyli można by powiedzieć, jest płasko tak jakbyśmy biegli przez Wrocław, a następnie na 5 kilometrach trzeba pokonać właśnie te 150 metrów w górę przewyższenia i końcówka tego podbiegu to jest nachylenie 13,5%. Jeżeli ktoś jeździ na przykład na rowerze, no to wiadomo, że jak jest takie nachylenie, no to jest tylko zejście z siodełka i praktycznie jazda w miejscu.
Tak.
No i po dostaniu się właśnie w okolicach 21 km na sam szczyt jest taki sam ostry zbieg. Więc jeżeli ktoś nie będzie przygotowany, no to jego mięśnie mogą odmówić posłuszeństwa.
I później właśnie jest takie delikatne, już lżejsze zbieganie i znowu po kilku kilometrach trzeba się znowu wdrapać na to najwyższe przewyższenie, po czym następuje około 4-kilometrowy zbieg, gdzie właśnie trzeba te 150 metrów w różnicy poziomu zbiec na dół i te ostatnie kilka kilometrów już będzie płaskie. Dlatego ta trasa wymaga całkowicie innego przygotowania i ja upatruję w tym właśnie, niektórzy mogą upatrywać trudności, ale ja upatruję szansy na dobry wynik, bo jeżeli my dobrze się przygotujemy, czyli przygotujemy się w górach, będziemy ćwiczyć właśnie takie długie podbiegi, ja już jakiś tam pomysł na trening mam, będziemy ćwiczyć długie zbiegi, no to wtedy jest szansa, że Ola to mięśniowo dobrze wytrzyma i wykorzysta po prostu to, co wytrenowaliśmy, bo jeżeli ktoś będzie się przygotowywał tylko na nizinach, to ja nie wierzę, żeby dobrze wypadł.
Mhm.
Nie da się, po prostu no niech każdy spróbuje sobie na przykład nawet na Ślężę, która jest tu blisko, wbiegać, no bo nie wiem, ja już nawet nie kojarzę, jaka jest tam różnica między Sulistrowiczkami a szczytem Ślęży, no ale to można sobie wyobrazić, że to jest coś takiego, taki podbieg trzeba pokonywać.
A co pan ma na myśli, mówiąc dobry wynik w przypadku Oli w Paryżu?
To żeby sobie nikt nie myślał o czasie, bo absolutnie czasu nie zakładamy. Czas to jest na imprezach mistrzowskich całkowicie sprawą drugorzędnych. Nas interesuje dobre miejsce. Mi się marzy po prostu bycie w pierwszej dziesiątce, a nieśmiało jeszcze tam troszeczkę wyżej.
Dużo trudniejszy są takie zawody na igrzyskach, czy nawet na Mistrzostwach Świata niż na Mistrzostwach Europy? No bo wiadomo, że jest tych Kenijczyków to raz, że są reprezentanci, wielu też jest naturalizowanych, gdzieś się pojawia w innych reprezentacjach i pewnie ta konkurencja jest trudniejsza.
Mhm. Jest duża konkurencja, jest naprawdę, jeżeli ktoś tam zajmie takie miejsce, no to już ma CV, którym może się wszędzie pochwalić. Aczkolwiek właśnie przez to, że te imprezy mistrzowskie odbywają się w trudnych warunkach pogodowych, na tych trasach, które zdecydowanie często odbiegają charakterem od komercyjnych maratonów, w tym momencie tworzy się szansa dla ludzi, którzy perfekcyjnie się umieją przygotować do takiej imprezy, żeby dobrze wypaść. Przykładowo no Ola nie ma jakiejś nie wiadomo jak wybitnego rekordu życiowego, ale wygrywając Mistrzostwa Europy, właśnie przez to, że my się doskonale do tego przygotowaliśmy, Ona pokonała rywalki z poziomu 2,23, 2,22 w maratonie, a rekord Polski, który należy do Oli, wynosi 2,25, czyli można powiedzieć pokonała zdecydowanie lepsze rywalki od siebie. No i właśnie w tym upatrujemy też szansy na igrzyskach. Jeżeli my przygotujemy perfekcyjnie swoją formę, a nawet te zawodniczki, które biegają teraz najlepiej na świecie, przykładowo 2,15, 2,16, czyli są no totalnie nieosiągalnym poziomie dla białych, jeżeli one nie będą w formie, a my będziemy w super formie, to my się możemy dokładnie spotkać gdzieś tam i rywalizować.
Teoretycznym, tak.
Także na to na pewno liczymy.
A jakie wnioski wyciągnęliście po zawodach w Budapeszcie? Bo też czytałem, że to były też jakieś kwestie żywieniowe.
Tak.
To macie już też zaplanowane na Paryż, żeby, nie wiem, nie powtórzyć tych samych błędów, już ten problem rozwiązaliście, wiecie co jeść, jak, jakieś te zmiany, to też pewnie no, musicie mieć to zaplanowane i rozpisane.
Wyciągnęliśmy wnioski, które są takie, że wracamy do tego, co mieliśmy sprawdzone.
Okay.
Nie eksperymentujemy absolutnie, bo jeżeli coś się sprawdziło, to znaczy, że to była dobra droga. Ola przed Mistrzostwami Świata nawiązała współpracę z dietetykiem. No właśnie, przez to, że chciała być jak najbardziej profesjonalna. No niestety nie do końca to się sprawdziło. Rzeczy, które miała przetestowane sama przez siebie, okazały się zdecydowanie bardziej skuteczne. I na pewno dokładnie.
Czyli lepsze bywa wrogiem dobrego.
Nie zawsze, jeżeli chcesz coś poprawić, to udoskonalisz. Może się to obrócić niestety przeciwko. A to też trzymanie się tych sprawdzonych rzeczy daje zawodnikowi też większe poczucie bezpieczeństwa. I do tego po prostu wracamy.
Panie trenerze, już kończąc naszą rozmowę, chciałem zapytać o to nasze wrocławskie podwórko Dolny Śląsk, bo no mamy trochę taką w tej lekkiej atletyce naszej wrocławskiej, dolnośląskiej taką zapaść. 400-metrowcy, ci, którzy zdobywali medale, bili rekordy, podopieczni trenera Lisowskiego, już nie mówię, już mówię też o tym późniejszym pokoleniu, już ich nie ma. Tak naprawdę został Robert Sobera z AZS-u AWF-u, który na tym najwyższym poziomie jeszcze reprezentuje klub. Ma pan tam jakichś takich swoich podopiecznych tutaj we Wrocławiu, o których za parę lat będziemy mogli mówić, że no zdobywają regularnie medale Mistrzostw Polski, a potem gdzieś debiutują na tych imprezach już międzynarodowych, no bo mamy wreszcie halę lekkoatletyczną, czekamy na stadion, ale czekamy na te sukcesy. Trochę chyba na to odrodzenie lekkiej atletyki we Wrocławiu i na Dolnym Śląsku. To są takie osoby, które pan patrzy, że to mogą być talenty na miarę medali Mistrzostw Europy?
Z tym jest bardzo trudno, bo tak naprawdę ciężko jest wyrokować. Są utalentowane osoby, ale bycie gdzieś tam na szczycie jest zarezerwowane naprawdę dla nielicznych. To każdy chce być na tym szczycie, ale na pewno mam kandydatów, którzy rokują na dobre występy w reprezentacji Polski. No tylko problemem są problemy zdrowotne. No.
Nie wiem, czy inni mają takie problemy, ale ja wśród swoich zawodników, tych najlepszych, najbardziej utalentowanych, no borykam się z jakimiś alergiami, z innymi przypadłościami zdrowotnymi. Tutaj z kimś czekam na operację, która wyprostuje przegrodę nosową, zatoki i tak dalej. Mówię o zawodniku. Jeżeli to się uda wszystko zdrowotnie wyprostować, to mam zawodników, którzy...
Ale poda pan jakieś nazwiska? Czy...
A tak, chociażby Darek Boratyński. No czekamy na... To jest to zawodnik, który no ma duży potencjał, tylko no niestety jego zdrowotne przypadłości, które należy zoperować, no uniemożliwiają mu bycie na takim dużym poziomie, jaki by wskazywał jego potencjał. Ale mam nadzieję, że czekamy na operację w każdym razie, która gdzieś tam wyprostuje jego te niedoskonałości zdrowotne i mam nadzieję, że już za rok to będzie zawodnik, który gdzieś tam będzie pukał do reprezentacji na jakimś takim fajnym poziomie.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Naszym gościem był trener Jacek Wosiek, trener m.in. Aleksandry Lisowskiej, ale też kadry, który najbliższy czas do igrzysk częściej możecie go spotkać w Kenii niż we Wrocławiu, jak rozumiem, tak?
Dokładnie, będę wszystkich pozdrawiał właśnie spod bananowców szczególnie.
<laughs> To trzymamy kciuki, żeby do tych przygotowań do igrzysk nie było kontuzji, nie było żadnych problemów. No i będziemy trzymać kciuki za was w Paryżu. Dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję bardzo.